Zaczynamy wcześniej, a dzieci już są przygotowane. Myślę, że rodzice są, babcie są i o to chodzi, że tych naszych milusińskich dzisiaj zobaczymy na scenie. Przegląd jasełek tych przedszkolaków prowadzi Anna Sroka, obecna tu na scenie. Idzie jej dobrze, no o komisji też powie pani Ania, są pracownicy Miejskiego Ośrodka Kultury, którzy też tworzą spektakle teatralne, tworzą scenografię, tworzą, tworzą ten klimat w Miejskim Ośrodku Kultury.
Teatralne Jasełka dwa tysiące czternaście rozpoczynamy od najmłodszych, czyli od przedszkolaków. Ten
Powiem, coś wiem, ale nie powiem. Coś wiem, ale nie powiem. Prędzej czy później i tak się dowiem. Coś wiem, coś miłego, coś wiem, coś miłego. Powiedz proszę, nie powiesz dlaczego. Coś wiem, coś ważnego, coś wiem, coś ważnego. Jaki sekret, co takiego? Dawno nie widziałem aniołka aż tak tajemniczego.
Prowadzi na gwiazdo złota świta jasno, by nie złodził nikt. W długiej drodze do Betlejem, tam gdzie Boży Syn. Gwiazdo złota świta jasno, by nie złodził nikt. W długiej drodze do Betlejem, tam gdzie Boży Syn.
W długiej drodze do Trzeba spytać ludzi, gdzie tu przyjmą gości z Nazaretu. Z daleka przybywamy, noclegu dla nas szukamy. Dobrzy ludzie w imię Boże, czy się da gdzieś przespać może?
Stała pod śniegiem uśpiona, to swoją kołysał chłodny wiatr.
I uśmiechała się do nas w wigilijny mroźny czas. Luli, la, luli, la, luli, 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 la. Luli, la, luli, la, luli, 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 la. Gdy pierwsza gwiazda na niebie roztoczyła swój srebrzysty blask, przyszła pachnąca zielona i stanęła pośród nas. Luli, la, luli, la, luli, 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 la. Luli, la, luli, la, luli, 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 la.
Gdy zrodziła dziecię, w szopce tam na świata, cieszyli się ludzie, cieszyły zwierzęta.
Miś się ze snu zbudził, z wielkiego wrażenia, zapomniał, że niczego nie ma do jedzenia.
Bo Jezus mały, Bóg niezmierzony, chce nas opuścić, zejść z ziemskie strony.
Co?
Co ty powiadasz, o wielki Boże, wszak w żaden sposób to być nie może. Gabriel poszedł Marii zwiastować, że ma Jezusa wkrótce piastować. To niemożliwe, by Jezus mały miał się wyrzekać niebieskiej chwały. Wiem, co zrobimy. Chodźmy od razu prosić pokornie Jezusa Pana, by został z nami.
Chodźmy
Z pokłonem prosić Pokornie przed Bożym tronem. Chcemy poprosić, by Jezus drogi nie szedł za nieba jasne progi.
Na nic te prośby, zamiary Boże, prośba aniołów zmienić nie może. Jezus na ziemię już schodzi i ludzi od zła oswobodzi.
Kogo szuka? Szukam Boga. Tak było od wieków. Ludzie przez swe, swoje uczynki oddalili się od Niego, a więc On nieustannie szukał drogi do ich serca. Przyjdź, Panie Jezu! Mój drogi Józefie, nie mam już siły. Idziemy, idziemy, pukamy do ludzi, nikt nie chce nam drzwi otworzyć.
Sam już nie wiem, co zrobić, Maryjo. Już nie masz siły, bo niedługo urodzisz synka. A gdzie? Czy tutaj na drodze? Oj, niedobrzy ludzie, nikt się nie chce zlitować.
Maryja, Józefie, dachu tak szukacie, ja wam pomogę. Zobaczcie, stajenka niedaleko. Już Betlejem widać blisko, światła, ciepło, okna błysk. Tam z radością nam otworzą, przecież idzie z Matką Boską. Czy zaproszą litością, tak dobrą miejsce dla dzieciątka. Idą smutni ciemną nocką, święty Józef z Matką Boską, a za miastem ciemna. Wrota otworzyła im przegroda. Gdy weźmie świat był cały, narodził się Jezus mały.
Idzie ci no moja mała, będę ciebie kołysała. Do serduszka cię przytulę i siankiem otulę. Zima długa, gwiazdka mruga, a w szopie pod lasem. We żłóbeczku na sianeczku śpi mały bobasek. Luli laj, luli laj, luli, luli laj. Luli laj, luli laj, luli, luli laj. Bo dziś we Betlejem Jezus nam się rodzi. Tam śpieszmy powitać maleńką dziecinę, jemu pokłon złożyć i nam się wszystkim godzi. Tam hej, kolenda, kolenda, Jezus się narodził i z kolędnikami po kolędzie chodził. Podajcie nam ręce, zatańczmy w koło, dzieciąteczku Bożemu niech będzie wesoło. Nad Betlejem gwiazdka, pulchna i odświętna, już umyła chmurka rączki i oczęta. Żywy tam w żłóbeczku, malec jak okruszek, spojrzał na nią pierwszy, jak na bratnią duszę. No a ten aniołek najładniejszy biegnie sam w ubranku swym najbielszym, biegnie w dół, rozchmurza ciemne chmury, nie chce już na święta patrzeć z góry. A anioły starsze, strasznie roztargnione, zakładają. Przyszła do Dzisiaj wesoła nowina, że w Betlejem mieście Pan narodzi syna, że w Betlejem mieście Pan narodzi syna. Aniołowie się zlatują, całą ziemię obstępują, okręgiem, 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 okręgiem. Luli, luli, laj, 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 luli, luli, laj. Jezus się narodził, maleńka dziecina. Cieszy się Maryja ze swojego syna.
Józefowi tak szklał się z anioł, bo zobaczył Boga, co się rodził w nocy.
Witaj, Jezu, na tej ziemi, położony w żłobie. Witają Cię aniołowie, kłaniają się Tobie. Hej, aniele mały, klęczysz tu u groty, a tymczasem trzeba wziąć się do roboty. Teraz trzeba tę nowinę zanieść już do ludzi.
Chodźmy prędko to ogłosić, pasterzy ubudzić.